Okej, słuchaj, przygotowałem dzisiaj nic, ale jest tyle wiedzy jeszcze, którą jestem w stanie ci przekazać, chociażby poprzez takie rzeczy jak właśnie analiza moich partii, chociażby z tobą. Zagrałem dzisiaj w tym turnieju Arena Kings i zagrałem kilka bardzo ciekawych partii, kilka bardzo słabych. Musimy wyciągnąć wnioski wspólnie z tych słabych i z tych dobrych.
Dobra.
Pokażemy ci partie, w których ja byłem stompowany i w których ja stompowałem. O, ja pierdykam. Ale błędów, stary. Jestem takim dnem szachowym. Wyciągamy wnioski. No i dobra, lecimy. Ja gram czarnymi i to jest generalnie to, co ja zagrałem, to powiem ci też taką historię. Lekceważąco do całej sytuacji podszedłem i zagrałem wariant, który mi nauczył Bruce. Czaisz? Nie żartuję.
Czekaj, Bruce cię wariantu nauczył?
No tak, on tyle naglądał się pułapek z TikToka, że <laughs> jedną pokazał i była ona najciekawsza. Polega na tym, że po skoczku odbija na E4, wiadomo co gramy.
Widły na D5.
Tak jest. I to jest szybkie wyrównanie dla czarnych, ponieważ po takiej pozycji to jest pozycja, która może powstać po tak zwanej zamianie posunięć, czyli w takim wariancie. Także to jest pozycja, którą znamy, ale z tą różnicą, że tutaj są jeszcze dwa dobre ruchy. I pytanie, który wybierasz i dlaczego?
Biłbym koniem, mimo wszystko. Co, bo możemy albo mu uniemożliwić roszadę jakąkolwiek. Tylko problem jest taki, że tak, jak zbijemy gońcem, no to ja muszę gdzieś koniem uciekać. Bo koń jest... Konia atakuje ten drugi koń.
To zaprezentuję ci coś ciekawego.
Że jak my się...
Chodzi o wariant, którym raczej jest D3, który natychmiast stąpuje, bo teraz jesteśmy w sytuacji, w której nie mogę odbić konia, bo dostaję takie coś bolesne, stary.
No tak.
I na tym to wszystko polega, że jeżeli gram ten wariant na zaskoczenie, a to były partie 3-minutowe, mogę wejść w ten wariant, zaryzykować z takim graczem 2000. Jeżeli przeciwnik zbije konia, wchodzimy w pozycję niemalże równą, taką, która mogła powstać bardzo często w normalnych partiach i po hetmanie F3 musimy tylko pamiętać o jednym, że w takiej sytuacji, jak tu można stracić tempo w sprytny sposób? Dobra, załóżmy A3, zobacz, że tutaj białe stoją na macie. A raczej białe matują.
A no tak. Ale sprytne.
Tylko ci tłumaczę, na czym polega taktyka i białych, i czarnych. I jak powinny zareagować białe najlepiej, to właśnie zabić gońcem. Natomiast po zbiciu koniem zaczynają się taktyczne niuanse.
Aha.
I zobacz, że teraz mamy ruch hetman H4. I co grozi białym?
No mat.
Mat. Więc najprostsza odpowiedź, która się narzuca.
G3.
Okej, mamy ruch G3, drugi jeszcze bardziej naturalny roszada.
A, po prostu roszadę sobie walnąć, no w sumie tak.
No i generalnie po G3 wskaż proszę najlepszy ruch, to jest bardzo fajne.
Znaczy, no to to jest po prostu G3 koniem z odbiciem tego gońca, nie?
Okej, ale wariant się na tym nie kończy, bo teraz tak, bije, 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 bije i jakby całym clue tego wariantu jest hetman E4.
Aha.
Przeciwnik zareagował, robiąc roszadę.
Jak teraz atakować? I to, jeśli pozycja jest nowa dla ciebie i nie znasz jej, to musisz myśleć. Tak samo jak ja. Widzę, że jest kilka dobrych ruchów.
Znaczy, może to byłoby szalone, ale... Znaczy, bo co? No ta, no kurczę, powiem ci tak. Tą wieżą, ona, powiem ci tak, ta wieża na H8, ona jest martwa moim zdaniem aktualnie, więc nawet bym nie zastanawiał, ona nie istnieje.
Tak.
Aktualnie zastanawiam się, czy goniec na C5 czarnopolowy ma rację bytu jakąkolwiek.
Aha. To ty mi odpowiedz, co po takim krytycznym król F1? Powiem tak. Najlepszy ruch jest i nie jest oczywisty.
Huh. Nie no, zajebiście. Ja bym tu odbił gońca, znaczy pomyślałbym nad odbiciem gońca białopolowego z szachem i pójścia królową na G8, żeby
<laughs> Super. Wiedziałem, że tak pomyślisz i ci pokażę, dlaczego to nie do końca działa.
to nie działa.
Znaczy działa, ale zobacz, hetman H5 i G6. To jest wariant, w którym po tak ostrych rzeczach, które poszły, wyobraź sobie, że najlepszym ruchem tu jest goniec B6.
No, po prostu cofka.
Ale to nie jest po prostu cofka, bo to jest cofka po prostu z matem, a figura dalej podwisa, a ta jest w pułapce.
Z matem, no.
I teraz po hetmanie F7, jedyny, który trzyma tu atak, a zarazem broni pośrednio konia, odbijamy materiał, bo przykładowo trzeba zadać sobie pytanie, co po tym. Jest kilka ciekawych posunięć. Taka moja topka to to najprostsze. Najprostsze jest to. To jest zaczajony zabijaka po czarnych polach, stary. Jakby w takich pozycjach trzeba patrzeć tylko do przodu i jak najmocniej. Naturalnym ruchem, na pewno po tym ruchu, sorki, po tym, patrzyłeś na skoczka D4. To generalnie to jest bardzo dobre posunięcie, ale jest bicie na E5, czyli dzisiaj nie jest.
A, no to widzisz, no to nie brałem go pod uwagę.
No tak czy inaczej to było bardziej pokazujące stare taktyczne zagwozdki, że czasami te najprostsze idee są najlepsze.
<laughs>
I uwaga, co ciekawe, cały czas analizujemy partię, która mogła istnieć, a nie było jej. Bo ja zagrałem tak, jak ty zasugerowałeś, goniec C5.
A, no tak.
I pozycja staje się względnie równa. No i uwaga.
Mhm.
Co po G3?
Pierwsza myśl, jaką miałem po takim ruchu, co się tu pojawiło, to po prostu bicie koniem na G3.
No i słusznie. Jedyne. Jedyne. Tu już trzeba olinować. I widzowie, to jest o tyle proste, że w tym wariancie czarne mają pewny remis, grając tom i z powrotem. Więc jeżeli widzisz wariant, w którym doliczyłeś się remisu, wchodzisz w ciemno.
Mhm.
A ja do tego podszedłem troszkę inaczej. Mam remis, natomiast bardzo chciałbym wygrać.
Chcę wygrać.
Tak jest, zawodnik jest słabszy. To pokażę ci, co ja, wspaniały umysł, wielka głowa, <laughs> wymyśliła. Po hetmanie H4, król G1. Bardzo chciałem grać na wygraną i bardzo nie chciałem tracić wieży za darmo, bo widziałem, że tracę trochę tempo.
I twój ruch wieża F8 jest mocniejszy, a ja zagrałem ruch roszada.
O kurwa, ale poddymiłeś to, człowieku!
No właśnie, to mi się podoba, bo to bardzo podobny motyw w Traxlerze, ale nie daj się zwieść. Twoja wieża F8 była bardziej logiczna, wiesz? Z uwagi na jeden wariant.
No bo to teraz się...
No policzyłem wszystkie szachy i jakby gdyby ten koń gdzieś uciekł do bazy, to mi to nie było groźne, bo wieżę wprowadzam i daję mata.
Aha.
Ale jest wariant dziurawy, który policzyłem przy robieniu roszady, licząc, że przeciwnik tego nie zauważy. Mianowicie skoczek H6, skoczek F7. No i remis by był. Więc muszę bić.
A, po prostu, no.
Jeżeli generalnie zerknąłbyś w silnik, to warto też było patrzeć na takie posunięcia. Ale wyobraź sobie, że po tym to już w ogóle taki dym z dupy. Generalnie remis wydaje mi się jest najlepszą opcją dla obu stron po tym. Może jest coś mocniejszego, ale patent jest taki, że nawet jeżeli chociażby cofniesz hetmana do pomocy, to nie możesz tak grać białymi, bo jest takie posunięcie.
No tak.
I bijemy za darmo. A jeszcze tutaj warto zauważyć, że w ogóle goniec za darmo.
No, no, no.
Tego nie to przeoczyłem. Okej, to takie najprostsze, widzisz, skuteczne. Ja jak zawsze gdzieś już tal mi się odpala, jestem 3 kroki przed partią, a wystarczy zbić gońca. No i Slejuch, masz taką pozycję. Twoje plusy. Król bezpieczniejszy od króla przeciwnika, wyprowadzone dwie figury. Minusy, masz przegraną, wieżę mniej. Ale silnik ocenia to jako lepsze czarnych. Słucham cię, jak rozpoczynamy atak.
No to ja bym uwolnił gońca najpierw. D6, D6 może bym dał.
I co przeciwnik może zagrać?
No, może, no skoro ma przewagę, to może już chcieć wymieniać wszystko, bo też mu się dupa pali, to mógłby teoretycznie zagrać tą królową na H5, tak?
5. No i takich ruchów nie chciałem widzieć. Ja zdecydowałem się na ostrzejszy wariant. Jaki był mój sposób rozumowania? Bo z ciekawości szybko odpaliłem silnik, upewnić się, czy dobrze myślałem. I okazało się, że myślałem bardzo dobrze. W tej pozycji bardzo chciałem nie doprowadzić do tej wymiany. I żeby to zrobić, musiałem w głowie ustawić pozycję, która wygrywa <laughs> w tej pozycji domniemanej.
Nie no, zajebiście, no.
I poczekaj, tak działa wyobraźnia, że chciałbym pójść tutaj koniem. Ten koń na F3 kończyłby partię, gdyby dało się go tak postawić, żeby nie był bity. I znalazłem sobie patent, że jak dam szacha, on odchodzi, dam znowu szacha i odchodzi, to to pole jest bronione.
O kurwi.
I jak zagram takie posunięcie, to on nie ma już takiej obrony.
No.
Bo po tym ruchu jest mat, chyba że odda hetmana. I po tej już kiwce hetman odzyskany. I na tym cała moja idea się oparła, co ciekawe, silnik ją wsparł. Przeciwnik znalazł odpowiedź.
Koniec H5.
Po prostu hetman G4, że już nie mamy jak uciec od wymiany hetmanów, tak?
Po hetmanie G4 to już w ogóle straszna pozycja dla nas. Dlatego ruch jest tak naprawdę samozwańczy. Mój ruch generalnie nie jest najlepszy, bo jest ruch, który daje minus 19. Na tym polega, że czasami szachy, ich szaloność polega na tym, że robisz ruch typu abstrakcyjny. Wydaje się bez sensu, a wygrywa.
Koń bije C2. Nie, dobra. Aha, ruch z serii tych taki. Znaczy dobra, znaczy powiem ci tak, jak go widzę, to nagle pojawia się w mojej głowie, aha, no w sumie to ma sens, puszczamy sobie gońca na B7.
Tak.
Chociaż nie, ale czekaj, a to nie jest za wolne?
No to patrz. Uwaga, zapiąłeś pasy?
O k***a, czekaj. No właśnie, koniem, tu grasz i teraz.
<laughs> Ale ja biję. I moment, bo to nie wszystko.
No B7 grasz, tak?
No stary.
No. I nie ma jak mata zatrzymać.
E4 ma jedną wadę. No powiesz skoczek F3, to cię zaskoczę i zagram hetman bijem.
No.
Nie jestem silnikiem. Na 3-minutowej partii nie znalazłem B6, B5, czegoś takiego. Znalazłem D5, które jest takie oczywiste, bo wyprowadza gońca i blokuje G4. Ideowo, jak najbardziej działające. No i dostaliśmy C3. <laughs> No i lecimy zabawę dalej. No z tego to jestem dumny. Fajny ruch. <laughs> Słucham cię, co gramy czarnymi? Bo zobacz.
Aha. Nie, czekaj.
To inaczej, uznawałbyś, że to jest czarnymi pozycja wygrana, czy pozycja raczej przegrana?
Powiedziałbym raczej, że przegrana, ale...
W sytuacji, kiedy jesteś pod atakiem wroga, pamiętaj, że założenie wariantu było takie, że jak coś pójdzie nie tak, to przyznajesz się do tego, że nie lubisz ataku i dajesz wiecznego szacha. A jedyne co, to możesz dospermić coś, doświnić ruchy. Tak, żeby spróbować zwyciężyć tą pozycję.
Tu i tu nie ma sensu. Tu mnie atakuje. Jak pójdę tu, no to dostajemy to. Jak pójdę tu, no to też dostajemy to. Dobra, to to, to, to i to odpada.
Generalnie ruch, który ja zagrałem, nie jest pokazywany jako nawet dobry, a ja i tak będę go proponował jako najsilniejszy.
No bo on musi to odbić królową chyba, nie? No tak, bo ma wieżę pod biciem.
Po skoczku C2 jest skoczek C2 prawidłowy i działa, no bo musi to odbić teoretycznie, jak sam wspomniałeś, ale co jeśli nie odbije? Powiedzmy, że trzymamy się planu hetman F3 na przykład. Pamiętaj, że nawet kiedy zdobędziemy tą wieżę, no to będziemy mieli przewagę materialną, ale dwóch pionów. To nie jest ogromna przewaga, a koń będzie w dziurce. Tracimy trochę tempa. Znaczy generalnie silnik to znalazł tutaj najciekawsze rozwiązanie, które ryje beret. Jest po prostu fenomenalne. Nieludzkie, piękne, tragiczne zarazem, że takie rzeczy są możliwe. To jest ruch E4. I po biciu bicie. I generalnie nie mamy jak zatrzymać ataku. Załóżmy, Jeżeli pójdzie jakiś prosty ruch.
No ale załóżmy, że on gra, a jakby zagrał to G4 teraz.
Ale już teraz jest bronione. Paradoksem jest goniec E2. Ja to sprawdzam z silnikiem, bo ta pozycja jest bardzo nieludzka. Dlatego wymyśliłem sobie najbardziej ludzkie posunięcie. G6. Silnikowo 0000. Nagle, a było minus 20.
Zagrałeś G6, bo jak on ci zbije konia, ty zbijesz mu gońca, to ty możesz białopolowego gońca wysadzić na...
Okej, dokładnie.
Opcji jest kilka.
Mhm.
Albo na jakieś pole po prostu i grozisz matem po prostu, bo wiesz, że dokładasz na G...
O, właśnie.
No.
To jest cała idea, że ja tak naprawdę oddaję te dwie figury atakujące po to, żeby zyskać troszkę czasu, żeby ostatniego giermka wprowadzić, nie? To była moja głowa. Okej, czyli biczka.
Ty mu powiedziałeś, że zabierasz mu gońca, nie? Tak, no bo sobie otwierasz to.
No biczka, no.
No i teraz co byś robił? Ty chciałeś tego gońca wysadzić, nie? Właśnie, gdzie? Na G4, żeby po prostu jeszcze czasu trochę kupić?
Znaczy, teraz jest ruch białych, to jest najważniejsze. I najważniejsze jest to, że niestety jest hetman B3, który niweluje atak.
A, sorry, teraz ruch białych. A dobra, czekaj.
To jest ruch, który przeoczyłem.
A.
Widziałem, że tego nie ma, a to niszczy całe piękno pozycji. Po hetmanie B3 dalej mam przewagę, ale to jest totalne zniwelowanie ataku, totalne. Bo wyobraź sobie, że po tym wygrywam po takim ruchu. No i to jest abstrakcja, no bo masz wieżę mniej, a dalej wygrywasz, ale to już troszkę inny kaliber pozycji. Więc skupmy się może na idei, którą chciałem ci pokazać, że w tej tak mocno atakującej pozycji nie chcę brać remisu, nie chcę się rzucać na wieżę, chcę kontynuować atak, więc z tego tytułu poszło G6 i oddałem dwie figury.
Lol. Aha.
I teraz nie pójdę gońcem na G4, bo dostanę F3. I co w tej pozycji możemy zrobić?
Nie no kurczę, no ja bym czym prędzej tym gońcem się ruszył, żeby...
Tak, tylko gdzie?
No właśnie, no są trzy opcje, tak? Ale gdzie? Znaczy dobra, to może na D7, bo D7 to ewentualnie potem jak gdzieś tam będziemy go dusić tą wieżą, nawet jakby on uciekł, jakieś B5 czy coś.
Ja byłem troszkę dalej, zaryzykowałem, że pójdę na F5, co jest jeszcze bardziej praktyczne, bo tu jest połączenie tej linii. Generalnie zobacz, że gdziekolwiek nie postawisz tego gońca, to i tak groźbą jest wieża G8. Tak naprawdę białe nie mają obrony przed matem w jednym. Zagrajmy wariant, który poszedł w partii, czyli pion F4.
Mhm. Czekaj, tu, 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 tu.
O, dobrze.
My to bijemy. My to bijemy tym. Ja stoję tu.
Masz króla tutaj. Tak, gdzie masz dwie możliwości?
A jeszcze tu mam. No tak, no to tu, tu i tu, no tak.
No i powiesz, że F3 hetman.
Ale tu jeszcze tu. Ale no nie, no to już jest taka masakra, że to nie ma co myśleć nad tym.
Koniec partii.
Nie, no to G3 bym dał.
To jest wygrana na 3-4 sposoby. 1.
Bo właśnie, bo G2 nie działa, nie?
Działa. Wieża G2 działa lepiej.
Mm.
Bo teraz masz dwa pola odcięte i po tym ruchu. I to był jeden typ partii, który dzisiaj miałem w turnieju. Akurat pokazaliśmy tę, w którą ja zastępowałem.
Dawaj dalej.
Ale przejdźmy do takiej, która będzie bardziej miała kaliber pouczający.
Aha.
Znowu patrzymy od strony czarnych. Gambit królewski. Mówić to coś? Jeden z najbardziej niedocenianych wariantów. Dlaczego? Bo wygląda, jakby amator dał szacha.
Czekaj,
Po G3 się zasłaniam, tracę tempo. Ale ma to giga sens. I ta partia idealnie pokazuje dlaczego.
Aha.
Pierwszy błąd. Wyobraź sobie, że lepszy był ruch D5. W dalszej perspektywie lepszy, bo...
No właśnie, ja to widzę tak.
A nie, ty! W ogóle teraz tu. Nie! Komputery szachowe, stary, no popatrz. Łapiesz hetmana, ale to białe wygrywają, bo jest genialny ruch goniec B5 i po C6 odbijasz hetmana.
No tak.
I nie można nawet zbić konia, więc po zbiciu dochodzą widły. Skupmy się, dlaczego ruch hetman H4 jest bardziej ludzki. No, nie widziałem D5 z 50 ruchami do przodu, a po hetman H4 deroszuję mu króla.
Mhm.
No i teraz zagrałem D5. Ty, w sumie <laughs> mądre.
<laughs> Jesteś rok do przodu.
Ale zobacz, zamiana posunięć. Właśnie do tyłu.
Znaczy to biorąc pod uwagę to, co wcześniej powiedziałeś, myślę, że mogłeś się pokusić o gońca G4.
Podpowiem ci, to jest gra na jedno tempo. Praktycznie przez cały czas wykonujesz tylko jeden i tylko jeden ruch jest dobry.
Goniec G5. 4, sorry.
Jedyne, związujesz. Generalnie ani ja, ani przeciwnik nie widzieliśmy, że po tym jest ten wariant, ale jest różnica teraz taka, że po tym biciu obalający ruch to F5.
No, wlatuje to, co mówiłeś, no.
Nie można bić, bo C6 i grożą te widły. Oraz zrobienie roszady plus teraz jest to groźbą. Powalone szachy. No generalnie najlepszy ruch to bicie. I to jest takie trochę głupie, bo jest jakaś dokładność znowu na 10 ruchach.
Mhm.
Nie będę się o to rozpatrywał. Zgrałem konia C6. Idea jest prosta. Łapać figurę.
No tak.
No ale przeciwnik zagrał D4, czyli ta sama groźba blokowania pola. No i teraz już czuję, że jak nie zbije, to on przepcha. Czy to jest groźne, że on przepcha twoim zdaniem?
Trochę jest. A jakbyś tak teraz roszadę?
Ale zobacz, nie chcę mu pozwolić na zamknięcie pozycji, bo nie wyjdę figurami.
No w sumie tak.
Nie czujesz tego, że jak zrobisz roszadę, to zagrasz E5 i jest blokada? Nie przebijesz się? Bo po tym biciu niwelujesz tą groźbę i teraz długa roszada, giga spoko.
No tak, w sumie no tak.
To jest znowu groźbą. No, w partii poszło C3. Koniec E3 też spoko, ale związania tutaj powstają. To już ciężko spekulować, inna partia. Poszło C3.
Aha.
No i tutaj się już zacząłem gubić. Silnik znajduje ogromną przewagę po ruchu, który się w ogóle nie narzuca. Ja ci pokażę mój ludzki ruch.
No.
Wieża E8 z prostym planem związania F5.
Aha.
I wyobraź sobie, że to jest najlepsze posunięcie. Powalone. No bo król w centrum i generalnie wisi nam z powrotem hetman, bo tutaj tracimy figurę w tych wymianach. Więc musiałem cofnąć hetmana. I mimo tego, że silnik teraz będzie wskazywał tylko lepszą troszkę czarnych, to zobacz, że mamy równo materiału, a to ja cały czas atakuję króla w centrum, więc chciałem to wykorzystać. No i zdjąć mu tą figurę. Wymieniam aktywną figurę za nieaktywną. No i masz teraz zadanko na piękne zakończenie tej partii. Sugestia. Białe, czarne zaczynają i wygrywają.
Hetman F5?
To gram tu.
A, no i wtedy konie A5, tak?
Tak, fajny mat. Ja troszkę poświrowałem i znalazłem takiego mata. Ale to whatever.
O, też fajny.
Chodzi o sam fakt, że twój mat tak samo, zobacz, król dostaje mata na C4. Czyli takie mega, wiesz, agresywne granie na jedno tempo, gdzie albo stąpujesz gościa, albo się w końcu budzisz z ręką w majtach i pustą szachownicą. No i to były dzisiejsze partie z turnieju, gdzie było bardzo ostro.
A to ty masz takie szachy, takie... Ty się napasz trochę, tak szczerze, w tych szachach.
Cały czas.
Bo ja bym coś ze swoich gier tak trochę.
To dawaj, przeanalizujemy twoją. Wrzuciłem cię na liczę z tą partię i możemy ją przejrzeć. Dzięki tenisem.
Dobra.
Dzień dobry. Ale wróćmy do takich momentów, w których mogłeś realnie uzyskać przewagę. Generalnie tutaj na pewno z Olą robiłeś taki psychologiczny bardziej trik. Bo tak długo, jak nie wyjdziesz koniem, tak długo przeciwnik nie zagra gońca tu. On musi wyczerpać pulę posunięć i tak długo, jak ty będziesz znajdował inne posunięcia, on w końcu będzie zobligowany podjąć decyzję, gdzie iść gońcem. I z tą różnicą, że teraz może, ale powstaje wariant F3. Wracając, bo to są pierdoły już na wyższym poziomie, od tego momentu można powiedzieć, że w ogóle skoczek G6 to błąd. To ci podpowiem, że powstała jedna możliwość w tej partii, żeby tego gońca zbić, ale w tak wygodny sposób, że staniesz w dużo lepszej pozycji pod końcówkę. No są dwa ruchy, prowadzą do tego samego.
Pionem H4 po prostu puszować?
No dobra, no i po H4 co ja gram?
No możesz sobie zrobić lufcik, nie? Na H7. W sensie H6 zagrać, ty.
Okej. No i przejdźmy do tej pozycji.
Tylko że...
Czym się różni ta pozycja
No.
Od tej pozycji.
No nie wiem, no dla mnie to jest kwestia tylko tego taka, że on jak mu zbije gońca, to będzie musiał wybijać tym pionem z
Tak.
F7, nie?
Zerknij proszę. Ten goniec nie wyjdzie z nory. W sytuacji, kiedy będzie końcówka, to dwa piony blokują trzy na stałe.
Mhm.
Do tego jest taka ocenka jak wyspy pionkowe. Tu masz jedną wyspę pionkową, tu drugą, tu trzecią. Z czego ten pionek będzie mocno atakowany. Generalnie wniosek powinien być taki, że ta pozycja czym się różni od tych? Że przeciwnik będzie miał ogromne kłopoty, żeby wejść w pozycje, które analizowaliśmy przed chwilą, czyli powymieniać materiał, bo to ty decydujesz o losach partii i możesz wszystko poblokować, już abstrahując od tego, że po tym posunięciu natychmiast podwalany jest koń.
Mhm.
A tego ruchu to mi się nawet nie chce komentować, bo ten koń ma taką przyszłość jak szachowy mentor w internecie. Jest skończony, to i to i to i nie gra. Więc jedyne logiczne posunięcie jest takie. Jak zamkniesz przeciwnika? No pozostawiasz mu możliwość E5 niby. Wtedy. Chcesz mu zabrać wszystkie. Jesteś boa dusicielem.
Ale czekaj, ale to jak tu, tu, to ja nie mogę wtedy tu?
A, poczekaj. Po tym bicie? O, bo to jest związane. O, bez kitu. Okej.
Ja tam pędzę. I on nawet jak tu odskoczy, to wtedy tu i są tarapaty dwie.
Okay. Tak, faktycznie, czyli to już zupełnie, kurde, no to on musi takie coś zagrać. Dalej go stąpujesz w sumie. No dobra, pozycja też wygrywa, już masz pionka więcej.
O kur... Ty stary, to po czymś takim w ogóle, to ja bym jeszcze zagrał tu.
Ja widzę twoją ideę, ale patrzę jeszcze głębiej, chcę zablokować przeciwnika i wyobrażam sobie takie coś w głowie. Bo on teraz już nigdy nie ruszy nic. Jak będzie chciał wymienić hetmany, to dopiero mu teraz doświnisz ruch.
A.
I stary, ta pozycja to, no ja naprawdę czuję się czarnymi jak jeż w klatce, jak to się mówi. Ta pozycja jest wygrana, mimo że masz równo materiału.
No.
Nie ma nic.
Aha.
Przysięgam, to jest najpiękniejsza partia, jaką widziałbym od ciebie w życiu. Bo zobacz, zaproponuj ruch. Uznajmy takie zadanie.
No on nie ma ruchów. Znaczy jedyne co mu teraz... Znaczy nie, no w sumie... Ty, on w sumie nie ma jak wyprowadzić figur.
No on nie ma nawet jednego ruchu, stary. Nie to, że ja tak mówię tylko.
Znaczy jedyne co bym mógł zrobić, to po prostu teraz... No co bym mógł zrobić? B5.
Okej. Tobie się nie śpieszy, masz czas na zrealizowanie każdego marzenia. No, chyba najprostsze to jest tu, tu i mat.
No tak.
<laughs> Ewenement, ewenement. Można było szybciej wygrywać, ale nieważne. Ważne, że znalazłeś ideę, to znaczy, że wiedziałeś, że przeciwnik nie ma ruchu i no, miałeś tak dużo momentów, że czy wygrasz w 10 czy w 3 ruchy, to nie ma znaczenia dla mnie i dla ciebie też nie powinno.
No tak. Ale fajnie było, stary, brakuje mi tych merytorycznych szachów. To co? Dzięki, możemy się zgadać na kolejne, żeby co to w kontakcie.
To w kontakcie.
Dziękuję bardzo za przekazaną wiedzę.
Dzięki również.